Jak w czasie epidemii funkcjonuje Rada Powiatu Dębickiego? Czy odbywają się posiedzenia Rady, komisji i czy będą zwoływane w najbliższym czasie?
Dzień dobry, Szanowni Państwo. Ostatnie posiedzenie Rady Powiatu Dębickiego było, miało miejsce na początku marca dwa tysiące dwudziestego roku. Na tym posiedzeniu w zasadzie wyczerpaliśmy plan pracy Rady Powiatu Dębickiego zaplanowany na pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego roku. Kiedy natomiast pojawiły się pierwsze zarządzenia ministra zdrowia, wtedy kiedy pojawiły się pierwsze przypadki już koronawirusa w Polsce, podjąłem decyzję, ażeby do świąt Wielkiej Nocy nie była zwoływana sesja, jak również ażeby nie były zwoływane komisje merytoryczne. Poprosiłem przewodniczących o to i do dnia dzisiejszego nie została zwołana ani sesja, ani jak również komisja merytoryczna Rady Powiatu Dębickiego. Oczywiście, jeżeli będzie taka potrzeba, to komisje i sesje będą zwołane w najbliższym czasie.
Czy jest możliwe prawne i formalne przeprowadzanie posiedzeń Rady i komisji w sposób zdalny? Czy istnieją specjalne przepisy w statucie powiatu to umożliwiające?
Szanowni Państwo, w zasadzie do dnia dzisiejszego nie było przepisów, które pozwoliłyby na to, ażeby sesja Rady Powiatu Dębickiego czy też posiedzenia komisji mogły odbyć się zdalnie. Natomiast y, oczywiście część prawników jakby prowadza, prowadziła dywagację na ten temat, aczkolwiek od dnia dzisiejszego obowiązuje ustawa, która potocznie jest nazywaną tak zwaną, tak zwaną tarczą anty, antykryzysową. I, i, I ta ustawa wprowadziła zapis, że w okresie obowiązywania stanu zagrożenia epidemiologicznego albo stanu epidemii, epidemii organy stanowiące jednostek samorządu terytorialnego mogą zwoływać i odbywać sesje z wykorzystaniem środków porozumiewania się na odległość lub korespondencyjnie, czyli w tak zwanym trybie zdalnym. Nasze środki techniczne, które posiadamy już od kilku lat, pozwalają na to, ażeby odbyć taką sesję czy komisję zdalną. Jak to w praktyce wyjdzie, to dopiero się okaże. Natomiast warto jeszcze w tym momencie powiedzieć, nawiązując do poprzedniego pytania i nawiązując również do poprzedniej wypowiedzi pana wicestarosty Adama Pieniążka, że pojawił się projekt również związany jakby ze wsparciem państwa, samorządu terytorialnego, projekt Zdalna Szkoła i być może pojawi się potrzeba, na pewno pojawi się taka potrzeba, tylko nie wiemy jeszcze dokładnie w jakim czasie, Wprowadzenia do budżetu tych stu tysięcy złotych na doposażenie szkół i placówek oświatowych. Przy tej okazji być może również będzie potrzeba podjąć pewnych przesunięć budżetowych dotyczących inwestycji chodnikowej. I kiedy tylko będziemy mieć wiedzę, kiedy podjęcie takiej decyzji przez Radę będzie konieczne, wówczas zostanie zwołana sesja i oczywiście będzie ona prowadzona w trybie zdalnym po raz pierwszy de facto w historii Rady Powiatu Dębickiego.
Czy Rada i władze powiatu dębickiego włączą się w inicjatywę radnego Mateusza Paska i zdecydują się przekazać swoje diety dębickiemu szpitalowi na walkę z koronawirusem?
Szanowni Państwo, odnosząc się do inicjatywy pana Mateusza Paska, pana radnego, chciałbym powiedzieć, że zanim ta inicjatywa została jeszcze ogłoszona przez niego w internecie, kontaktowałem się z częścią radnych, część radnych również kontaktowała się ze mną, czy należałoby również w naszej Radzie podjąć taką inicjatywę. Należy pamiętać, że te inicjatywy już od kilku tygodni pojawiły się w różnych innych miejscach, jak chociażby w Parlamencie Europejskim, czy też w innych radach powiatu dębickiego, czy radach powiatowych, czy gminnych. Część radnych już wówczas dokonała darowizn środków finansowych, czy też w różny inny sposób włączyła się w walkę z epidemią koronawirusa, nie obnosząc się z tym jednak publicznie. Uznałem wówczas, że ten dar serca musi być faktycznie czynem dobrej woli, a nie wymuszona, czy skutkiem jakiejś presji. Niewątpliwie taką presją stanowi nawoływanie do publikacji w internecie potwierdzeń przelewów dokonanych na określony cel. Można by powiedzieć, że wyszliśmy z takiego założenia słów, słów Pascala Blaisa, których parafrazując można powiedzieć, że piękne są czyny, które są ukry-, najpiękniejsze są czyny ukryte, one są najczcigodniejsze. Jeżeli jednak wyszły na jaw, to to, co jest w nich najpiękniejsze, jest to, że chciano je ukryć. Oczywiście apeluję i zachęcam wszystkich radnych powiatu dębickiego, wszystkich radnych gminnych w powiecie dębickim, ażeby podejmowali ten czyn dobrego serca i ażeby przekazywali środki z diet czy własne środki finansowe na potrzeby szpitala, czy też na, na inne instytucje, które pomagają w walce z koronawirusem. Natomiast nie namawiam ich do tego, żeby publicznie oświadczali się z tym, że faktycznie dokonywali takiego przelewu. Z tego miejsca chciałbym wszystkim również bardzo serdecznie podziękować, którzy włączają się w imieniu Rady Powiatu Dębickiego w różnego rodzaju akcje właśnie charytatywne związane z, ze wspomaganiem czy to szpitala powiatowego w Dębicy, czy też innych instytucji, które z kolei wspomagają walkę z koronawirusem. Bardzo dziękujemy za to.